O, cześć! Nie spodziewałem się was tutaj. Ale skoro już tutaj jesteście, to może opowiem trochę o tym miejscu. Znajduję się obecnie na Zamku Ogrodzieniec. Zapytacie mnie, ale jaki ma to związek z filmami? <laughs> Haha, nie rozśmieszajcie mnie. Nawet nie wiecie jak spory. W latach siedemdziesiątych ten zamek pojawił się w Janosiku. Andrzej Wajda kręcił tutaj swoją zemstę. Ale to, co najistotniejsze dla tematu tego odcinka, jest to, co pojawiło się pod koniec zeszłego roku. Mam oczywiście na myśli Wiedźmina od Netflixa. Magia kina jest nieoceniona. Tak jak widzicie, za zamkiem wcale nie ma wielkiego wąwozu, ani rzeki w nim płynącej, ale zamek wygląda równie efektownie w serialu, jak i w rzeczywistości. W zasadzie postprodukcja nie zmieniła za bardzo samego zamku. Ogrodzieniec w ostatnim odcinku serialu zamienił się w Sodden, miejscu kluczowym dla serialowej fabuły, bo to właśnie tutaj odbyła się bitwa odpierająca ataki Nilfgaardu. Mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić was do kolejnego odcinka, tym razem Polska w światowych produkcjach.
Zacząłem nawet ostatnio pisać taką piosenkę. Na wygnaniu w mieście Łodzi, gdzie nawet bieganie psom szkodzi.
Łódź to miasto słynące ze swojej szkoły filmowej niemal na cały świat. Bezsprzecznie jest to stolica polskiego filmu. W latach dwa tysiące do dwa tysiące dziewiątego była gospodarzem festiwalu Camerimage, na którym pojawił się sam David Lynch, który tak odniósł się do swojej wizyty. Wtedy niewiele wiedziałem o Polsce, Łodzi i festiwalu, ale szybko się okazało, że odegra on bardzo ważną rolę w moim życiu. Zaciekawiony pewnego dnia pojawiłem się w Łodzi i błyskawicznie zakochałem się w tym mieście. Piękni ludzie, wspaniałe zimowe światło, mgła fabryki, wszystko to sprawiło, że w dwutysięcznym roku zaczął w mojej wyobraźni kiełkować pomysł, że można by tu zrobić film. Jak powiedział, tak zrobił. Na początku była to etiuda o wdzięcznym tytule The Green Room in Łódź, która ostatecznie nabrała takiego rozpędu, że postanowił zrobić z tego pełnometrażowy film. Spędził kolejne dziesięć dni w Polsce, ukazując typowe dla Łodzi kamienice, odrapane klatki schodowe. Tak naprawdę nie można specjalnie zlokalizować jakichś konkretnych obiektów, bo wszystkie ujęcia są kręcone nocą. Jednak co ciekawe, David nie miał scenariusza. Każda scena była rozpisywana na kolanie zaraz przed jej kręceniem. Aktorzy niespecjalnie wiedzieli, w czym grają, co potwierdza Karolina Gruszka. Mogę powiedzieć, że jestem w tym filmie i jest to rola znacząca, bo to od niej historia się rozpoczyna i na niej kończy. Nie mogę natomiast powiedzieć, że stworzyłam tam jakąś konkretną kreację, raczej rolę symbol. Nie umiem powiedzieć, kogo zagrałam, mam jedynie podejrzenia.
Pianista to jeden z największych sukcesów Romana Polańskiego. Na I M D B zajmuje trzydzieste szóste miejsce w rankingu najlepszych filmów wszechczasów. Historia opowiada o Władysławie Szpilmanie. Może się to wydawać oczywiste, że film z takim scenariuszem powinien chociaż w części być nakręcony w Polsce. Z drugiej strony niekoniecznie tak musi być, ale o tym później. Wiele wydarzeń, które widzimy na ekranie, są przedstawieniem wspomnianego samego Romana Polańskiego, który doświadczył przesiedlenia do getta. Dla przykładu moment, w którym jeden z niemieckich policjantów wyłapuje Szpilmana z idącego tłumu, a następnie mówi mu nie biegnij, a zaraz potem przechodzi przez opustoszałe ulice z wszędzie porozrzucanymi walizkami oraz meblami, są bezpośrednio ujęte z życia reżysera. Ponad dwadzieścia procent zdjęć zostało zrealizowanych w Warszawie, głównie na Pradze Północ oraz na krakowskim Przedmieściu przy pomniku Kopernika, gdzie odbyło się wejście wojsk niemieckich do miasta. Adrien Brody, wcielający się we Władysława Szpilmana, sam przyznał, że plan zdjęciowy w Warszawie był bardzo ważny. Jak sam wspomniał, w Warszawie nadal było czuć piętno tamtych wydarzeń. Ciężko nie wspomnieć o tej scenie, bo jest ona ikoniczna, stanowi symbol tego filmu. Co prawda nie została nakręcona w Polsce, a w Niemczech, dokładnie pod Berlinem. To poradzieckie koszary, które i tak miały iść do wyburzenia. Wystarczyło jeszcze trochę podniszczyć budynki oraz dodać meble i dzięki temu mamy jeden z najbardziej dosadnych obrazów bezwzględności destrukcyjnej trzeciej Rzeszy. Ciężko jest nie powiedzieć nic o liście Schindlera, mówiąc o filmach w tematyce drugiej wojny światowej kręconych w Polsce. Obraz Stevena Spielberga został nakręcony niemal w całości w Krakowie, a dokładniej na Kazimierzu. Historia Oskara Schindlera i sam film może wzbudzać kontrowersje, ale z całą pewnością przybliżyła historię tragedii europejskich Żydów. Dzięki filmowi Kraków odnotował tysiące nowych turystów chcących zobaczyć scenerię z filmu na własne oczy, czyli w większości prawdziwe historyczne obiekty. Kraków po premierze filmu w fabryce Schindlera otworzył muzeum bezpośrednio poświęcone tej historii. Spielberg odwiedził między innymi kościół mariacki na rynku w Krakowie, gdzie widoczny jest ołtarz Wita Stwosza. Dziś jest to dla nas oczywiste, że właśnie tam powinien się znajdować, jednak w tamtym czasie przebywał w Sandomierzu w obawie przed kradzieżą lub dewastacją ze strony Niemców. Takich nieścisłości jest jeszcze parę, tak jak przemarsz przez most Józefa Piłsudskiego. Na filmie odbywa się w przeciwnym kierunku niż był naprawdę. Głównie ze względu na to, że krajobraz powojennego Kazimierza nie pasowałby do realiów tamtych czasów. Kolejnym istotnym miejscem jest kamieniołom Liban, który co ciekawe podczas okupacji służył jako obóz karny dla Polaków. Alan Starski, scenograf odpowiedzialny za ten film, jak i wcześniej wspomnianego pianistę, zrealizował tam obóz udający ten w Płaszowie.
Lokacji, które można rozpoznać w liście Schindlera, jest naprawdę spora ilość, dlatego pozwolicie, że wspomnę jeszcze o jednym miejscu, który był istotny nie tylko dla filmu, ale również w okresie drugiej wojny światowej był kluczowym punktem strategicznym trzeciej Rzeszy. Mowa tu o dworcu głównym. Dwukrotnie pojawia się, praktycznie na samym początku, gdzie widać deportowanych ludzi właśnie do Krakowa z różnych miejscowości oraz podczas pożegnania Oskara z jego żoną Emilią.
Will no longer be able to correspond with you.
But we have a slight problem.
The American.
Poza zasięgiem paździerz jakich mało, ze Stevenem Seagalem w roli głównej. Tak. Tym Stevenem Seagalem. Nawet nie chce mi się opowiadać, o czym film był, bo to nie ma kompletnie żadnego sensu. Po prostu przeczytam wam krótki opis z Filmweba. Były agent specjalny William Lansing przyjeżdża do Warszawy, aby odnaleźć zaginioną nastolatkę. Podczas poszukiwań naraża się mafii handlującej żywym towarem. Mocne. Wiele osób uraził sposób przedstawienia Polski w tym filmie jako kraju bardzo zacofanego, patologicznego i niebezpiecznego. Najlepsza jest i tak scena, w której młody chłopak elegancko wydubldał wódę z hotelowego baru, następnie zabiera się za whisky, po czym wchodzi Steven i rzuca jeden z najlepszych komentarzy, jakie słyszałem.
Well, you think this is funny?
To cię bawi?
You want to get drunk?
Chcesz się upić?
Dobra, ale wróćmy do tego, po co to tak naprawdę przyszliśmy, czyli do polskich scenografii. A dokładniej do Warszawy. Widzimy dobrze znane nam budowle, takie jak Pałac Kultury i Nauki, Biblioteka Uniwersytetu Warszawskiego i najważniejsze miejsce dla filmu, czyli Politechnika Warszawska, gdzie Seagal rozprawia się ze swoim oponentem bez ani jednego mrugnięcia.
I would be happy to arrange a trip for you to see just how prepared we are for an attack from the Germans or the British.
Naszym kolejnym przystankiem jest Pałac Kultury Zagłębia. Pojawił się on w Obywatelu Jonesie Agnieszki Holland. Jest on starszym bratem Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie. Powiedziałem starszym, ponieważ jego budowa zaczęła się rok wcześniej od tego mieszczącego się w stolicy. W zasadzie ich podstawy to bliźniacze konstrukcje, jednak dlaczego przyjechałem do tego miejsca? Odpowiedź jest bardzo prosta. P K Z znajduje się w moim rodzinnym mieście, w Dąbrowie Górniczej, i sam pamiętam, kiedy jeszcze nie tak dawno widziałem, jak właśnie Agnieszka Holland odwiedziła nasze miasto. Film zamienił mury tego budynku w biuro wicekomisarza spraw zagranicznych Z S R R, Maksima Litwinowa oraz jego lożę prasową. W okolicy znajduje się jeszcze jeden budynek, który również posłużył jako plan zdjęciowy. Mowa oczywiście o gmachu Urzędu Wojewódzkiego w Katowicach, który jest zaledwie piętnaście minut stąd, ale chyba rozumiecie, dlaczego wybrałem akurat to miejsce, żeby odwiedzić je osobiście.
It's a shame. You would have made a fine journalist.
Jestem na schodach, na których ponad dwa lata temu był James Norton. To niesamowite, jak niewiele trzeba było, żeby przenieść te mury, te pokoje, tą architekturę o prawie sto lat w czasie. To architektura jest nie do podrobienia, zupełnie nie małomiasteczkowa.
Rok temu Mateusz nagrał film o tym, dlaczego Bollywood kocha Polskę i chciałem bezpośrednio nawiązać do tego odcinka, skupiając się na jednym filmie Kick. Odwiedzamy ponownie Warszawę, ujętą jako nowoczesne miasto pełne biurowców, które niewątpliwie nim jest. Wszystko skąpane w szarych oraz bladoniebieskich odcieniach, które tylko podkreślają betonowo-szklaną zabudowę, a gdzieś tam jedzie czerwony double decker. Linii numer dziesięć do King's Cross na brytyjskich blachach w Warszawie. I tutaj warto się zatrzymać, bo na samym początku akcja miała się toczyć właśnie w Londynie, ale Salman Khan miał problemy z uzyskaniem wizy i plan zdjęciowy przeniesiono do naszej stolicy. Dziennikarze stojący na stanowisku obrony dziedzictwa i kultury Polski zadali pytanie w takim razie: Warszawa to Warszawa, czy może jednak Londyn? Twórcy uspokoili, że nikt nie miał zamiaru podmieniać stolic, więc Warszawa gra Warszawę. Uff, było blisko. Ogólnie odsyłam do tego materiału, bo to dość ciekawe zjawisko, o którym w sumie niewiele z nas wie, że bollywoodzkie filmy coraz częściej powstają, chociaż częściowo u nas. No i ten, yy, to by było wszystko dzisiaj. Mam nadzieję, że dobrze bawiliście się podczas tej, można powiedzieć, podróży po mapie Polski. Ja mam teraz do was takie pytanie. Yy, jaki film zrealizowalibyście w Polsce, taki, który już istnieje, bądź dopiero może powstać? Ja oczywiście jak wszystko przeczytam. No i do zobaczenia następnym razem.